Cześć, tutaj ja, Passat315 i witajcie w kolejnym odcinku recenzji odcinków sąsiadów, klasycznie z panem Alan Alan.
Elo, kocurek.
<laughs> Boże! Nie, to było cudowne. Nie, dobra. Tak, odcinek Ogród. Pewien pan w czerwonym swetrze z jakiegoś powodu dziwnego zachwala ten odcinek pod niebiosa, jeżeli to nie jest za małe słowo. Jak się dowiedzieliśmy u niego na głosowaniu na najlepszy odcinek. Tak, chodzi o to jakby, że oni mają jakby pomnik Krasnala, który akurat wygląda pięknie. Zgodzę się z tym, że wygląda cudownie ten pomnik. I jakby odcinek, zapomniałem powiedzieć, napisał Władimir Jiranek i Wendulka Czwanczarowa, a animował Karel Chocholin. Jest to ostatni odcinek robiony w Ciklowce i ostatni, który nagrywał Władimir Malik. Choć w sumie ja nie wiem, czy malowanie też nie było robione w Ciklowce, ale wydaje mi się, że nie. Nie jestem pewien, najwyżej ajetolodzy poprawią mnie, a na pewno tego nie zrobią, ponieważ żaden ajetolog mnie nie ogląda.
Ja akurat cię oglądam.
Ty nie jesteś ajetologiem.
A co trzeba zrobić, żeby być?
Nie wiem, trzeba być tak o nie. Trzeba być pewnym panem w zielonej czapce, trzeba być pewnym panem w czerwonym swetrze, trzeba być pewnym panem w żółtej koszulce bądź czerwonej. Zależy, gdzie to oglądacie.
Albo trzeba być pewnym panem, co odnajdzie odcinki z TVP1, które przez ponad 17 lat były zaginione.
Oraz trzeba być pewnym panem, który ma blog, który się nazywa Ajetology. I pochodzi z Chorwacji.
Tak.
Ciekawostka, przejeżdżałem przez miasto, przez jego miasto rodzinne. Tak.
A ja z tobą gadałem w tym momencie na Discordzie.
No i tak, odcinek był... Mam do niego podobną opinię co do studni, ale jak coś, to już mówię, że był na pewno lepszy niż studnia i nawet mogę się posunąć o zdanie, że był lepszy niż Bujane Krzesło i moja opinia wygląda tak, że oceniam ten odcinek 6 na 10. A jak pan Alan Alan jego ocenia?
A ja uważam, że ten odcinek był dobry, ale nie najlepszy. Podobały mi się te sceny, jak ta skrzynia poszła i wszystko tam rozpierdoliła, ale to był...
A, błąd z pędzlem był, błąd z pędzlem był.
A, no to dobra. To błąd z pędzlem i ogólnie ten odcinek oglądałem bardzo dużo razy na Fox Kids, w ripie z Fox Kids w sensie.
Aha, no i jak oceniasz ten odcinek?
Ja oceniam na 7 na 10.
Dlatego pomiędzy 6 na 10 i 7 na 10 jest 6,5 na 10.
No to dobra.
No i tak właśnie wygląda, więc trzymajcie się, cześć.
Cześć.